Dziś gramy w świnkę Peppę, więc zostaw łapkę w górę, bo inaczej przyjdzie do ciebie z kijem baseballowym i pierdzielnie cię nim w jajka.
Siemka moi widzowie, z tej strony Ostra, to jest...
Świnka Peppa idzie grać w baseballa twoją głową za brak łapki w górę.
Oglądaliście kiedyś Świnkę Peppę? Jeżeli tak, to macie teraz Świnkę Peppę tutaj normalnie na ekranie. Może, może i wygląda ona trochę inaczej niż w telewizji. Tak jak wszystko inne, ale tutaj to rządzi się własnymi kanałami. Dzisiaj zagramy w Piggy Roblox. Więc zostaw teraz lajka.
Świnka Peppa idzie grać w baseballa twoją głową za brak łapki w górę.
Jesteśmy już w domku Piggy. Halo, jest tu ktoś? Ale ktoś topie. Da, w ogóle w to nie grałem. Bo jakoś mi to nie jajało. Nie, jaja, nie, nie jarało mnie to. Tu mamy coś. Zielony kluczyk. Mogę? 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 O matko! Tu pensję, matkę jebańskę. O fuck. O fucking. Nie. Nie. E, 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 a, goni mnie! O nie, goni mnie! A, goni mnie! Pomocy! Dobra, zaciął się. <laughs> Kuta senga jedna. Czekaj, zara. Dobra, tam jest. Patrz, co on robi. O, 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 nie ma! Eee, chciałeś, no. Ja spierdzielam. Spadła! Ja spadłem sobie do piwnicy. Ej, ja byłem już tutaj. Dobra, będziemy z pierwszej osoby grać. Będzie romantyczniej. Ja mam tu coś. O, coś tam zrobił. Uff! Dobra, gdzieś zeszliśmy. Mamy kolejny kluczyk. Bierzemy kluczyk. A, mamy kluczyk fioletowy. Ta świnka gdzieś tu chodzi. Mamy złoty kluczyk. Patrzcie, mam kod. Kod zero zero zero. Wspaniale, co to za gówno? Widzicie, to wygląda jak rozmazana sraka kogoś. Weźmy młotek. Może będziemy mogli się obronić. O matko. Ona tu jest.
No tu mamy klucz. Dobra, mamy młotek. Tu mamy czerwony klucz, tu mamy pomarańczowy klucz. Nie wiem, po co nam tyle kluczy. Można stąd wyjść? Daj. Open! O, już uciekliśmy, zajebiście. Widzicie? Jakiś tam juniorski y, jest najlepszym, a ja proszę bardzo, w cztery minuty przeszedłem w Piggy. No, no dobra, przyszliśmy i co w związku z tym? O, piętnaście czegoś dostałem. A shop kliknijmy. Patrzcie tu, ile strojów jest. Jest tu za pięćdziesiąt, za kurde tysiąc. Jezu, patrzcie, ile tego jest. Clown z Koszalina. No ale tu jest. O, International. Mapkę możemy sobie wybrać. Mamy od jeden do dziewięciu. No ja bym, skoro graliśmy w jedynkę, to teraz też na dwójkę chyba sobie zagrać. O, możemy sobie wybrać bota, playera, bot i player, albo traitora. No, chyba player byłby najlepszy. Fajnie macie. Dobra. Ej, jakaś cutscenka. Tam jest policja! Czy to jest polska policja? Hello, and here is the station. Jest ktoś w tej stacji? Attention! Monster is at the grey now. Potwór w stacji atakuje stare pryki w domu dziecka. Co? Co, już gramy? Dobra. Co? Kolejny potwór? Ja chcę stąd wyjść. Dobra, nie mogę stąd wyjść. Jestem sam? Nie, dobra, już myślałem, że jestem sam. Bym się trochę bał. Tu mam jakieś papiery? Nie no, trzeba tu... Tu jest wyjście. Co, co? Młotek. Klucz. Czerwony klucz. Kurde, go nie wiem, kogo się tu spodziewać, bo... Kurczę, bo... Boję się, że mnie tu za Piggy wystraszy. Co to jest? <laughs> O, i koniec, tak? <laughs> Fajnie. What this place that grey piggy was seen? What's is the sound? Co to za dźwięk? <laughs> Oczywiście, że piga z Minecraft. Pa, już od razu. O nie! Czy my znowu czy musimy stąd się wydostać? No to powodzenia. To jakieś kwiatuszki. Szukamy kluczów. Kluczów, sruczów, wszystkiego szukamy. Ja bym sobie zszedł na dół. Jest purple key. Daj to! Grałem kiedyś w Greny, to trzeba tego żółtego, zielony. Kluczyk. O nie, Piggy się pojawił. Fuck. O nie.
A ja się tu schowam. Może tu mnie nie zauważy. Dobra. Jest zielony klucz. Możemy wyskoczyć przez okno jakby co? O matko. Nie, nie, nie będę ryzykował może. Zielony klucz, chodźcie. O, babeczki! Kurde, mam nadzieję, że ukończę na osiemnaście lat. No, klikam. Szybko, dopóki nie idzie. Patrzcie, czerwony klucz. O fucking, nie polecam. O fucking, też nie polecam. Ciekawe, czy Piggy może wejść na swoją pułapkę. Bierz to, bierz to. Bierz to! U, u, dobra. Tutaj trzeba coś. Co tu trzeba? Ostatnio to było otwarte. Co to jest? Orange key. Ja potrzebuję niebieski. Leć. O nie. Była tu. O nie! Była tu. O Boże, się playera przestraszyłem. Siema! O nie, idzie na górę, idzie na górę, idzie na górę. O nie, idzie na górę. No, poszła se. Co to za obrazek? Na górze, elo! Ej, czemu ona idzie tam? Ja jestem tu, halo! To ona pewnie z dachu skoczy. Będzie robić Mission Impossible. <laughs> Spadła, aż mi głowa zaczęła boleć. O nie, o nie, o nie, o! Blisko. A, nie możesz, ty grubasie, ty jesteś świnia, ty. Ona gdzieś tu jest. Ona jest pomiędzy tą ścianą pewnie a tą. Jest tu, widziałem ją. A, widziałem cię. Trudno było cię nie widzieć, grubasie, z kijem. Widzę cię, widzę cię. A ty kurde, skurczybyko ty, kurde. Bo pewnie nie wiesz, że to jest pokój. Uciekam tu, grynki. Nie wiem, czy jest komuś potrzebny. Budować tu trzeba. Ja nie mam... Gdzie to spadnie się? Bo ja nie wiem, gdzie ona jest. To się by udałoby się to jakoś przeskoczyć, zgliczować coś? Może tak, może nie. Po młotek potrzebuję deskę. O nie, pierdzielnęła kogoś w ryj. O nie, o nie.
Aha. <laughs> Super! Ona spadła, nic jej się nie stało, ale jak ja już spadłem, to... Weź w ogóle, co to ma znaczyć. Dobra, to był Roblox Piggy. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, piszcie w komentarzach, dajcie lajka, dajcie suba. To był Roblox, ja byłem Ostry. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Strzała!